Pierwsze pytanie. W jaki sposób zamierza Pan walczyć z bezrobociem?
Widzę, że pytanie się powtórzyło. Szanowni Państwo, ja powtórzę to, co mówiłem na poprzedniej debacie. Bezrobocie to jest określenie takie bardzo trudne. Natomiast wolałbym, żebyśmy operowali pojęciem kreowanie miejsc pracy. To jest bardziej twórcze, bardziej pozytywne i nas do tego jakoś mobilizuje. Także no, na pewno można tutaj powiedzieć, że są to nowe miejsca pracy, nowe inwestycje, stworzenie infrastruktury odpowiedniej, to poziom wykształcenia, to jest kwestia bardzo trudna dla miasta.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie. Jaki jest obecny poziom sportu w Przemyślu według Pana? Czy w swoim programie wyborczym uwzględnia Pan jakąś pomoc miastu w dziedzinie sportu? Jaki jest Pana stosunek do sportu?
A to jest bardzo ciekawe pytanie. Wydaje mi się, że ktoś musiał mnie znać, bo ja czynnie uprawiałem sport za moich lat młodzieńczych. Byłem aktywnym zawodnikiem Polonii Przemyskiej, której tu nie ma co prawda do poziomu juniora. Później niestety musiałem z powodu kontuzji przerwać. Niemniej jednak moje zdanie na ten temat jest takie, że jest to, sport ma określoną wartość. Ten, kto kiedykolwiek jakikolwiek sport uprawiał, to wie, jaką potężną pracę musi wykonać, ażeby dojść do wyniku, żeby zrobić tak zwany wyczyn. Poza tym jest to pewna strategia na wychowanie, jest to pewna strategia na dyscyplinę, na obowiązek, na styl życia, który powoduje później takie więzy niesamowite między ludźmi i wtedy się buduje zgodę. To jest jakby to miejsce, ten stadion, hala sportowa, gdzie ludzie są wszyscy zgodni i są razem.
Dziękuję bardzo. I już ostatnie pytanie. Jak Pan chce załatwić sprawę inwestycji w Urzędzie Miejskim odnośnie administracji, jej załatwiania i kompetencji?
Tak, to jest pewnego rodzaju problem. Wydaje mi się, że powinniśmy tu ustalić wszyscy, którzy dostąpią tego zaszczytu, żeby być prezydentem miasta, żeby ten problem rozwiązać. Ja bym zrobił coś w rodzaju takiej zielonej linii dla przedsiębiorców. Szanowni Państwo, przedsiębiorcy nie mogą czekać na załatwienie spraw. Nie mają na to czasu, im szkoda i po prostu czas kosztuje. I ceńmy tą wartość, która jest u tych ludzi. Nie wolno. Co mamy załatwić, załatwmy, albo przyjdźmy w określone miejsce i zróbmy to w jednym konkretnie miejscu. Sprawy budowlane, sprawy komunikacyjne, wszystkie rzeczy się troszkę wydłużają. Ja myślę, że bez dyskryminacji oczywiście dla pozostałych, żeby to szło normalnym tokiem, ale jednak przedsiębiorca Wydaje mi się, powinien być potraktowany w taki sposób priorytetowy.
Dziękuję bardzo. Tak. Jeszcze pytanie, co i w jaki sposób chce Pan zmienić w Przemyślu?
Po prostu, proszę Państwa, zmiany dokonują się tutaj, wewnątrz nas. To my musimy się zmienić, żeby się zmienił Przemyśl. Jeszcze raz nawiążę do tego, że musimy mieć wspólną wizję. Niech tą wizją będzie zdrowie naszych dzieci, szczęście ich. Niech to nie będą dzieciaki dźwigające, przecież pamiętamy wszyscy, jaka była walka jeszcze w tych czasach, kiedy my byliśmy młodzi, o to, żeby te dzieciaki nie dźwigały tych tornistrów. Dzisiaj matki noszą dwa razy większe tornistry dzieciom do szkoły. Dlaczego te dzieciaki mają ćwiczyć gardło już od najmłodszych lat? Co my im szykujemy? Choroby stawów na stare lata. Przecież życie może być przyjemne. Proszę bardzo.
I ostatnie pytanie, co by Pan zrobił dla osób niepełnosprawnych w Przemyślu?
Co my byśmy zrobili dla osób niepełnosprawnych w Przemyślu? Trzeba się nimi zająć, po prostu trzeba się nimi zająć z sercem. To muszą być nasze priorytety, przecież potem poznaje się poziom cywilizacji, społeczności, jak traktuje tych najsłabszych w swoim po prostu gronie, prawda? Łańcuch jest tak mocny jak wszystkie ogniwa, jak najsłabsze jego ogniwo. Żebyśmy nie wiem, jakie złote łańcuchy nosili, po prostu jeżeli koło nas będzie ktoś, kto grzebie w śmietniku, a jest to osoba przy 70 i tam nad ranem idzie szukać kawałków chleba, to chyba coś jest nie w porządku z nami, nie? Proszę Państwa, to społeczna dyskusja, musimy usiąść razem i po prostu ci ludzie, którzy mogą coś zadziałać, muszą stworzyć jakiś program, projekt dla nich. Być może byłoby to coś na zasadzie takiego jakby domu po prostu, przenieśmy się nagle gdzieś w Vanuatu. Dom kobiet, dom mężczyzn, ognisko, wspólna oaza, taka jest tam ciepło, można się tam spotkać, ci ludzie mogą się ogarnąć, nawet niech mieszkają razem wspólnie, ale to będzie miało sens, prawda? Tym bardziej, że osoby starsze lubią razem ze sobą przebywać. My musimy wrócić do pewnych pierwotnych wzorców, o których zapomnieliśmy, odizolowani w tych klatkach blokowych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz przekazuję głos mojej koleżance.
Najgorsza część debaty jest już za nami. Teraz przejdźmy do części, w której podsumujemy tą debatę i każdy z kandydatów odpowie nam na pytanie, dlaczego to właśnie on powinien zostać prezydentem miasta Przemyśl. Czas to jest 1 minuta. Prosimy kandydatów numer 1.
Na wstępie chciałbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim kandydatom na prezydentów za rzeczową, merytoryczną dyskusję. Nie obyło się pewnie bez pewnych drobnych złośliwości, ale zgoda jest chyba jedna, że dyskusja była udana. Dziękuję Państwu za przybycie. Przemyśl potrzebuje zmian i to prawie wszyscy dzisiaj mówili. Jeśli wygramy, jeśli wygra Platforma Obywatelska, przestaniemy mówić o wielkich rzeczach, będziemy je po prostu realizować. Chcę zostać prezydentem nie dla siebie, tylko dla miasta. Ja jestem politykiem spełnionym, proszę Państwa. Ja jestem posłem, jak to niektórzy mówią, do tego też dojdę, Panie Przewodniczący. Proszę być spokojny. Jestem politykiem spełnionym, jestem posłem, nie musiałem wracać do miasta, wracam, bo Przemyśl potrzebuje, proszę Państwa, zmian. I ja chcę to wykorzystać, co osiągnąłem, dla dobra tego miasta. Wszyscy mówią, że polityka jest brudna, więc tej polityki nie kochajmy. Nie kochajmy polityki, ale ją wykorzystujmy. Nie kochajmy polityków, ale ich wykorzystujmy. Budujmy zgodę z dala od polityki, tak, panie przewodniczący, i tego się będę trzymał do końca. I zachęcam państwa, mój gorący apel ostatni, który powiedziałem podczas poprzedniej debaty. Jeśli przy 80% frekwencji wygra któryś z tych panów, będę szczęśliwy. Będę smutny, jeśli wygram przy 40% frekwencji ja.
Dziękujemy.
Zachęcam państwa do udziału w wyborach. Przemyśl tego potrzebuje.
Przy okazji każdych wyborów powtarza się takie hasło, że nieważne kto głosuje, ważne kto liczy głosy. To jest dosyć przewrotne. Dla mnie jest bardzo, bardzo ważne, kto głosuje, bo do tych ludzi, którzy głosują, ja podstawiam pod społeczny osąd swoją kandydaturę. Bez względu na płeć tych głosujących, bez względu na ich wiek, wyznanie, narodowość, status społeczny. To do nich wszystkich chciałbym się zwrócić z apelem, aby 21 poszli do głosowania. Gdyż jedni zdobywają władzę podobno, a drudzy na nią zasługują. Chciałbym być tym, który jeśli zdobędzie władzę, to w sposób odczuwalny będzie oceniany jako ten, który na nią zasłużył. Bo źli prezydenci, źli radni są dziełem dobrych ludzi. Tych, którzy nie potrafią wykorzystać swojego prawa wyborczego. Dlatego zachęcam Państwa. Idźcie i oddajcie głos zgodnie ze swoim sumieniem. Na jednego spośród tych wspaniałych moich konkurentów. Po to, żebyśmy wiedzieli, że prezydent został wybrany większością głosów naszego społeczeństwa, społeczeństwa miasta. Żeby każdy z nas miał odwagę powiedzieć, to jest prezydent przeze mnie wybrany, a nie ja na niego nie głosowałem. Dlaczego? Bo zostałem w domu. To jest najgorsze, co możemy zrobić.
Dziękujemy.
Dziękuję bardzo.
Prosimy kolejnego kandydata. Numer 3.
Żyję tych siódemek.
Proszę Państwa, co prawda ja taki bardzo ekologiczny jestem, ale teraz o komputerze powiem. Proszę Państwa, dobry komputer to zespół po prostu różnych podzespołów, że się tak wyrażę. Jest tam procesor i masa innych urządzeń. Dlaczego ja? Dlatego, że myślę, że mam energię, że potrafię wyznaczać sobie cel i osiągać ten cel, czego najlepszym przykładem jest moja obecność dzisiaj tutaj. Wcale nie jestem, jakby tak można powiedzieć, na szarym, nikt tu nie jest, ale nie jestem skazany jako jakiś dziwoląg na waszą ocenę, tylko człowiek, który potrafi coś z sensem powiedzieć. Dlatego, że mam wspaniałą kadrę, mam ludzi, którzy wrócili z Londynu i którzy chcą nam, a właściwie człowieka, który mógłby nam tutaj mocno pomóc i wskazać, w którą stronę powinniśmy iść ze wspaniałymi rozwiązaniami. Zapraszam na stronkę Wolnego Miasta Przemyśl. Dlaczego ja? Bo jestem wyjątkiem, bo jestem czymś szczególnym, bo jestem kimś, kto się rzadko kiedy pojawia po prostu na świecie. Tacy ludzie się pojawiają, ale większość z was im nie ufa, bo oni nie mają garniturów, nie zakładają krawatów, prawda, mają dziwne fryzury, zakładają sobie dziwne czapki, ale to są ludzie z waszego podwórka, z takimi kolesiami wsiedlibyście na rower i pojechali w siną dal. Dziękuję.
Dziękujemy. Prosimy
Proszę Państwa, dlaczego kandyduję? Kieruję się przede wszystkim troską o to miasto. Jestem zaniepokojony jego stanem. Mam ambicje to zmienić. Miasto Przemyśl jest magicznym miastem. Nie może ono się stać na kolejną kadencję miejscem waśni politycznej. To musimy wspólnie odrzucić. Jestem kandydatem, który reprezentuje stowarzyszenia i wyborców, nie partie polityczne. Mam energię, mam zapał i mam wytrwałość i wolę, żeby to zmienić. Żeby to zmienić przede wszystkim dla Państwa. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.